Healy jest nowy, Healy jest inny, Healy jest niezwykle wszechstronny. Ten maleńki element jest urządzeniem przeznaczonym do noszenia przy sobie, kontrolowanym za pomocą smartfona, które zapewnia wsparcie na wszystkich płaszczyznach życia przy pomocy częstotliwości. Healy realizuje częstotliwości, jakich w danej chwili potrzebujesz. To inteligentne urządzenie przeznaczone do noszenia dostarcza do Twojego ciała subtelne prądy i zindywidualizowane częstotliwości za pomocą elektro. Pomaga on wzmocnić Twoją równowagę i ustabilizować wszelkie jej zaburzenia. Sprawność fizyczna, zdrowie, piękno wewnętrzne i zewnętrzne. Healy ponad 120 programów, aby zapewnić energetyczne wsparcie dla Ciebie, Twojego ciała i Twoich komórek. Każda pojedyncza komórka naszego ciała jest małą elektrownią, która nieustannie wytwarza energię. Jedna rzecz jest tu szczególnie ważna – naturalne napięcie błony komórkowej. I tu właśnie do akcji wkracza Healy. Z programami złotego cyklu Nunoniny, które koncentrują się na zrównoważeniu komórek. Healy posiada także odpowiednie programy dla wielu innych zastosowań. Programy do leczenia bólu głowy lub pleców, a także do nauki, koncentracji lub podczas egzaminów. Healy może nawet zapewnić Ci wsparcie w przypadku depresji, zaburzeń snu i stresu. Programy Healy Beauty mają na celu energetyczne wspieranie Twojego wewnętrznego i zewnętrznego piękna. Jeśli chodzi o sport, Healy ma zadanie wspierania wydajności pracy mięśni oraz regeneracji. W domu lub podróży, w czasie wolnym lub w pracy. Naszym zdaniem zdrowie zaczyna się od dobrej równowagi we wszystkich dziedzinach życia. To właśnie oznacza Healy. Przeznaczona do noszenia najnowsza technologia Made in Germany zgodnie z najwyższymi standardami. Na podstawie stosowania przez 2000 terapeutów na całym świecie, którzy w swoich gabinetach przyjęli aż 500 tysięcy pacjentów. Healy dla mnie, dla Ciebie, dla każdego.